Ha, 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 jestem pod domem mojej ofiary. Muszę porwać jego syna.
Syneczku, idź już spać. Już późno jest. Wiem, że jest noc, ale wiesz, przylecieliśmy przed chwileczką z wakacji, jesteś zmęczony.
O, przylecieli z wakacji.
Dobrze, tato, już próbuję. Widzisz, jak się wiercę, to próbuję się tutaj jakoś ułożyć do snu, no. Przeczytam ci może bajkę, co? Dobra. Za górami, za lasami była sobie księżniczka.
Czytam.
Księżniczka nazywała się Róża. O, wiedziałem, że tak będzie. Troszeczkę bajki i już zaśnie, no.
Kurde, nie.
Dobra, to ja idę też się kłaść spać, bo podróży jesteś bardzo zmęczony.
Bardzo fajny domek. Chyba ktoś ma tutaj dzieciaczkę. Muszę go zabrać. Chodź tutaj! Dam cię u mnie tam w pokoju. O, tu będziesz leżał. Dobra.
Co to za miejsce jest?
Się nie wydostał.
Tata? Tata! Tata, gdzie jesteś? Tato! Halo? Jest tu ktoś? Halo, jest tu ktoś? To jakaś winda jest.
Ech.
Halo? Kim ty jesteś?
Dzień dobry.
Kim ty jesteś?
Dobrze się spało?
Co zrobiłeś z moim tatą? Halo? Masz jakąś taką twarz.
Nic nie zrobiłem.
Ty ze Squid Game'a jesteś.
Tak.
Nie, wypuść mnie stąd.
Jestem kwadratem.
Wypuść mnie stąd.
Nie wypuszczę cię.
Tato! Tato!
Teraz się pobawimy.
Czy ty mnie porwałeś?
Teraz się pobawimy.
Ale co się pobawimy? O co chodzi?
Hehehehe. Chciałem cię porwać już od dawna, a wreszcie mi się to udało.
Ale przecież...
Hehehehe.
Co ty chcesz mi zrobić, no? Przecież my się nawet nie znamy. Ja nie chcę z tobą mieszkać.
Bardzo dobrze, że się nie znamy.
Wypuść mnie do taty.
Nie wypuszczę cię. Zostaniesz tutaj do końca swoich dni.
Nie proszę!
Ratunku! Ratunku!
Nikt cię tutaj nie usłyszy.
Ratunku!
Mam mikrofon wyłączony.
Czy chcesz mi powiedzieć, że masz dźwiękoszczelne te? Drzwi?
Tak?
Nie! Halo! Kurczę, nie. Ja się może jakoś schowam przed nim. O, tutaj jest, o, tu jest fajne miejsce. Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Mam nadzieję, że
Bawimy się w chowanego? Znam się chowanego.
tu mnie nie znajdzie na pewno.
Gdzie ty jesteś? Hej!
Słyszę jego kroki. Mam nadzieję, że go nie ma tu. O nie. On tam jest. Nie, ja uciekam.
Stój!
Zostaw! O nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie ty! Dziadu ty!
No to teraz się pobawimy. Chodź na rączki.
Nie rób mi krzywdy.
Zjeżdżamy do góry i masz siedzieć tam.
Ja wszystko powiem tacie. Ja wszystko powiem tacie.
Chodź tu. Chodź. Nie chcę ci nic zrobić, tylko chcę się z tobą pobawić.
Ja jak pobawić? Co znaczy pobawić? To nie masz syna, żeby się z nim pobawić?
Nie mam, a zawsze chciałem mieć.
No to... Ale dlaczego akurat ja?
Bo ty mi się podobasz.
Nie, to jest jakiś koszmar. Ja wiem, że mój tata jest brzydki, łysy, ale kocham go i nie chcę innego taty.
Już za późno.
Nie, ratunku! Halo, pomocy!
Pamiętaj, że mam szczelne tutaj drzwi, więc nikt cię nie usłyszy.
Pomocy! No dobra, to weź mi chociaż daj coś do jedzenia, no głodny jestem.
Nie dam.
Nie będziesz mieć ze mnie pożytku, jak nie będę mieć siły, żeby się z tobą bawić, no.
Kto to kurde do mnie dzwoni?
O, ratunku! Ratunku! Halo! Proszę pani, porwali mnie! Halo, proszę na policję zgłosić. O, wyspałem się jakoś, kurczę. Idę zbudzić mojego syna. Kurczę, ciężko jest w tym nowym domu coś zrobić. Gdzie jest mój syn? O nie, to chyba ten porywacz, który mi groził, przez którego uciekaliśmy za granicę. Nie, najgorzej. Muszę to zgłosić na policję.
Tutaj zapytam się tutaj o... Tutaj się zapytam, może widział mojego syna. Trzeba popytać sąsiadów najpierw.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy widział pan może takiego chłopczyka w zielonych włosach? Malutki taki?
Nie, nie widziałem.
No okej, dziękuję. Jakby pan widział, to proszę tutaj, ja pod 11 mieszkam. Wie pan? Proszę mi, bo chyba mi ktoś albo uciekł, dziecko uciekło, albo mi porwali.
Dobrze, dobrze.
Nie, to jest koszmar.
Słuchaj, prawie twój tata cię znalazł, ale ja nie pozwolę na to. Nie pozwolę. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja bym chciał zgłosić porwanie syna.
Dobrze, jak ma syn na imię?
X Player, taki malutki w zielonych włosach.
I czy... Ile ma lat syn?
7. 7, no malutki jest, mówię, no 7 lat.
Dobrze. Kiedy to się stało?
No dzisiaj, no wróciliśmy z lotniska, bo byliśmy w podróży.
Mhm. Tak.
I poszliśmy, no musieliśmy pójść spać wcześniej, bo byliśmy bardzo zmęczeni, wie pan.
Tak.
I zasnąłem.
Tak.
I jak wstałem, no to syna nie było w domu.
A czy macie jakichś wrogów?
No był jakiś gościu, który nam groził, no, tylko to dzwonił z zastrzeżonego numeru, nie widziałem jego twarzy. No nie wiem.
Dobrze, zajmiemy się tą sprawą. Do widzenia. Dron, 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 dron.
Halo?
Halo. Dzień dobry.
Halo, kim jesteś? Kim jesteś?
Porywacz twojego syna z tej strony. Jeśli chcesz go odzyskać, to musisz mi zapłacić.
Ale ja nie mam pieniędzy, no. Biedny jestem.
Daj mi 10 tysięcy Robux, wtedy wypuszczę twojego syna.
Mam 10 tysięcy, ale to planowałem to dać synowi, jak na studia kiedyś pójdzie. Odłożone ciężko pieniądze, wie pan?
Nie interesuje mnie to. Masz dać mi te pieniądze, jeśli coś się stanie twojemu synowi, ale chyba nie chcesz wiedzieć co nawet.
No nie, dobra, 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 spokojnie, pójdę do banku i wezmę te pieniądze, wyjmę z konta. I gdzie mam ci je przynieść?
Po 13.
Pod 13?
Tak.
Dobra, lecę uratować mojego syna. Jaki to był numer? 13. Dobra. Trzynastka, trzynastka, trzynastka. Dobra. Gdzie ja, skąd ja? Boże, jak ja nie lubię tej miejscowości, kurczę, tutaj, no. To chyba było tutaj, to. Jak jeszcze się nie zna tutaj, gdzie się jeździ, to w ogóle. Dobra, numer 13. Numer 13, numer 13, numer 13. Numer 13. Tu są jakieś numery. 15. 12. 14. 13. O, jest. Dobra. Dobra. Halo, jest tam ktoś? Halo? Halo? O nie, to są jakieś jaja. Czekaj, ja do niego zadzwonię. Dryń, dryń.
Halo?
Halo, dzień dobry. Ja jestem pod tą trzynastką, ale nikogo nie ma.
Zostaw pieniądze pod krzakiem.
Dobra, jakiś krzak, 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 gdzie on? O, tu jest jakiś krzak. W rogu tutaj, o. O, to będzie dobre miejsce tutaj. Dobra. Dobra. Zadzwonię teraz. Halo?
Halo?
Jest już, proszę pana, już zostawiłem. Ja oddalam się z miejsca.
Dobra.
A gdzie mój syn będzie? Czekał na mnie.
Pod 14.
Jak po czternastką? To pan tutaj mieszka, czy co? Pan trzynastka, czternastka? Dobra, to pan sprawdzi szybko gotówkę, dobra? Ja tu poczekam pod domem grzecznie.
Dobrze, dobrze. Dobrze.
Proszę pana.
Chodź.
Idę!
Wezmę cię na ręce, bo pewnie za bardzo nie umiesz chodzić.
Nie no, umiem chodzić doskonale.
Dobra.
Sam nie umiesz, ty.
To idziemy.
Ale co, zabierasz mnie do taty?
Tak. Twój tata zapłacił. I teraz
Co ja mam tutaj robić pod tym domem?
poczekaj.
No dobra, poczekam.
Twój tata zaraz tutaj przyjedzie. Drun, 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 drun.
Halo?
Halo?
Tak, słucham?
Twój syn już czeka pod 14.
Dobra, dobra, to ja już tam jadę. Ja już tam jadę. Jest, mam nadzieję, że on to mówi prawdę. Że mówi prawdę, no.
Jest tutaj! O nie, czy to jest porywacz jego? Zostaw mojego syna! Zostaw mojego syna! Jezu, synku. Chodź tutaj. Jeź, mam mojego syna. W końcu, w końcu, w końcu. Jezus, dobrze, że to się tak skończyło. Wracam do domu. Kurde, jeszcze samochód rozbiję przez to.
No, mam nadzieję. Dryn, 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 dryn.
Jejku, syneczku, syneczku.
Dryn, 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 dryn.
Usiądź tu, proszę.
Dryn, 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 dryn.
Usiądź tu, proszę, synku.
Dryn, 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 dryn.
Tata, tata, cieszę się, że jesteś. Poczekaj, bo ktoś dzwoni cały czas. Halo?
Halo, dzień dobry, policja.
Policja? Proszę pana, ja już znalazłem swojego syna.
Ale mam pytanie.
Tak?
Czemu pan go szukał na własną rękę, a nie dał temu policji?
No dlatego, że porywacz do mnie zadzwonił i powiedział, że muszę dać 10 tysięcy. Jak dam, to uwolni mojego syna i spełni te oczekiwania.
Chwileczkę. Czy ja dobrze widzę? Pana dom? Otwarte drzwi.
Co to dzwonił, tata? Co? No, policja, synku, dzwoniła. Pytali się, czy znalazłem już ciebie. No dopiero po fakcie. No, wyobraź sobie.
Jest pan aresztowany, panie Nohal.
Że co, przepraszam, za co?
Po prostu pan szukał syna.
Przecież nie ma takiego przepisu. Czy pan oszalał?
Jest taki przepis, bo ostatnio wszedł i muszę pana zaaresztować.
Proszę pana, pan jest jakimś fałszywym policjantem.
Nie jestem fałszywy.
Proszę pana.
Młodszy aspirant Krowociński.
Proszę pana, wypadł z tego domu. Ale wiesz co, ten gościu jest podobny do tego, co mnie porwał. Serio? O nie. O nie. Kurczę, czyli ja wywaliłem z domu prawdziwego porywacza. No tak, tata, mówię ci. Dobra, chodź ze mną, słuchaj. Jedziemy na prawdziwą policję, wiesz? Jedziemy na prawdziwą policję. Chodź, idziemy. Idziemy, załatwimy teraz na zawsze. Odszukamy jego miejsce zamieszkania, słuchaj.
I załadujemy go do więzienia. O, jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Halo.
Dzień dobry.
Proszę pana.
Co się stało? Panie?
Przed chwileczką był tutaj. Po pierwsze, proszę pana, mój syn się... No, mój syn jest już ze mną. Wszystko się rozwiązało. Ale wie pan co? Zadzwonił do mnie gość, który się podawał za policjanta, nawet przyszedł do mnie
Tak. Tak.
i powiedział, że mnie aresztuje za to, że na własną rękę szukałem swojego syna, wie pan. A to przecież nie ma takiego przepisu, nie?
Tak.
A jak go wyrzuciłem z domu, nie?
No nie ma. Tak.
To się okazało, że mój syn go rozpoznał i to jest porywacz. Porywacz, ten co porwał mojego syna. Jak możemy go jakoś odnaleźć? On musi na pewno gdzieś tutaj w Brookhaven mieszkać.
Dobrze. Spróbuję go odszukać i zobaczymy.
Okej, super. Dobra, udało nam się odnaleźć adres tego sprawcy, więc lecimy tutaj aresztować tego typa. Policja w Brookhaven jest mocarna. Nie da rady chłopak, nie? Mam nadzieję, że go zaskoczymy. Dobra. Jedziemy tutaj. Mam nadzieję, że mi się uda odnaleźć ten dom. Dobra, mam nadzieję, że ten typ jest w domu. O, jak będzie na tyle bezczelny, to się nawet nie schowa. Dobra, jest w domu. Jest w domu, także nawet nie będę pukać do niego. Policja, gleba, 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 gleba!
O, co jest? Co jest?
Gleba, stój! Stój, stój!
Au, au.
Jesteś aresztowany pod zarzutem porwania i wymuszenia pieniędzy, proszę pana. Pójdzie pan ze mną.
Ha, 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 ha.
Jest pan aresztowany, proszę pana.
Już spokojnie.
Grozi panu. Proszę pójść za mną, bo będę strzelać.
Dobrze.
Grozi panu, proszę pana, 12 lat pozbawienia wolności. Tu proszę do samochodu. Sprawiedliwość, proszę pana, zawsze wygrywa. Proszę o tym pamiętać.
Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, który gaz, żeby nie przegapić kolejnych śmiesznych odcinków z Adamkiem. Pa, pa!